Niektórzy z klientów, którzy do mnie trafiają, są totalnie zagubieni w tym, co się dzieje, zagubieni w tym sensie prowadzą firmę, zarabiają, utrzymują rodzinę, wydaje się, że wszystko jest świetnie, ale czują się jak w potrzasku. Nie mają poczucia, że są panami własnego życia. Nie mają poczucia, że są zwycięzcami, nie mają poczucia, że osiągnęli sukces albo że w ogóle cokolwiek sobie zawdzięczają i jest jakikolwiek sens w tym, co robią. Tylko są tacy zagubieni i raczej czują się, jakby to powiedzieć, zniewoleni, że raczej się czują tacy zapędzeni trochę w kozi róg. Ale to i tak jest najłagodniejszy przypadek. Ale trafiają do mnie ludzie, którzy cierpią na różne poważne choroby, na przykład mają depresję, na przykład mają problemy z kręgosłupem, na przykład mają problemy z dną moczanową, na przykład mają problemy w związku, albo są po ciężkich operacjach takich, że w ogóle ich życie stanęło na krawędzi i dopiero wtedy zaczęli myśleć, może da się inaczej. Może mój sposób myślenia o tym, jak w ogóle, na czym polega życie, na czym polega prowadzenie biznesu, na czym polega osiąganie sukcesu, to może trzeba coś zrewidować.